Ciao. Morning. No, tak to jest właśnie, no. W sumie nawet tego nie bukowaliśmy na bookingu, tylko koleżanka, co tam mieszkaliśmy, dokładnie tam, powiedziała, że nie ma miejsc i kazała nam tu przyjechać. I ona nam tu załatwi. Załatwi nam wszystko. No i no wiecie jak jest. Ważne, że jest basen.
Inny smak.
Mm. Śniadanka w Wietnamie dziesięć na dziesięć. Teraz czas się pakować i przed nami długa droga. Długa droga. dwieście kilometrów. dwieście kilometrów. Pogoda nie jest zła, nie pada, to najważniejsze. Ciepło nie musi być, bo my jesteśmy balony, które umieją wytrzymać różne temperatury, różne sytuacje, które mogą nas spotkać. Balony się nie poddają, balony dążą do celów. Widzimy się wkrótce. Życzcie nam powodzenia. Wiem, że wyglądam jak gościu z Londynu, który kradnie rowery, te, nie rowery, te e, telefony, ale to nieprawda. Ja tylko tak się lubię ubrać na czarno, no. Pozdro. Szybki postój na arbuzika lokalnego u pań. Dzieciaki się cieszą, bo zobaczyli dwóch balonów.
Balany, <laughs> balany. Jakieś dziwne takie.
No. O, trasa jest spoko, ale jest zimno. De- grudzień, December in Hanoi is not easy, not easy, not easy. Ja mam dwie bluzy na sobie, ale mam, nie mam kalasonów tak zwanych, nie? I, i trochę chłodno. Trzeba będzie coś dokupić. Muzyczka gra. Chyba nie dostanę praw autorskich na YouTubie za disco polo. O, a tam, tam co się dzieje? Co tam? Co tam się dzieje? Przepraszam, drogie dzieci, to jest content, wiecie jaki, no. No.
Ach. Zajechaliśmy sobie do lokalnych na bananiki. Z dwa kilo bananów dostałem za ile? <laughs> Za, za dychę, czyli za, za dwa złote? Za złoty sześćdziesiąt, no. Na bananów na tydzień, nie? Pokażę wam nowy outfit mojego e, plecaka z tyłu, czyli flaga One Piece musi być. Tylko Luffy, tylko.
À, YouTube, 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 YouTube.
YouTube, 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 YouTube.
Yeah.
Coffee, we want a coffee, strong coffee.
Hey, review, review, review.
Nie
Review.
Two cup of coffee.
No, not sugar, not milk. No milk, no sugar.
Không, không nước thôi. À không sữa. Không sữa, không sữa, không sữa không được.
No sugar, no milk.
No milk, no milk.
Black coffee.
Không sữa, không sữa, không No milk, no sugar.
No, no sugar.
À. Không sữa không đường. What about you?
Không sữa không được. The same, the same.
What about you? Same à? Same, same, okay.
You speak English, yes?
Yeah.
You learned the English in school.
Anh lịch ngu à?
<laughs> Too young. <laughs> No.
No, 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 no.
Ẩu ấy. Như bot.
Nie, ty musisz naciskać nic, nie?
Ale nie, nie. Five seconds, ten seconds.
Five seconds. Popular, jaki popularny youtuber, yy, chcą wszyscy ze mną zdjęcia, więc robimy, nie? Chodź, chodź.
Jesteś sławny, to chyba to musisz już się przyzwyczajać.
A. Sła, sławny youtuber robi sobie zdjęcia, nie?
Yes. Yeah.
Nice.
Ấy ấy. <laughs> Cái Batman.
One more, one more, ta?
Batman.
Batman! Teraz mamy zdjęcie z Batmanem.
Ok. Ok, thank you.
Nice. You wanna? Yes, come. Your girlfriend wanna also. Nawet dziewczyny chcą, no. A who make it photo?
A kto, kto robi foto?
Who make it photo?
<laughs>
Nice. No worries.
Thank you.
Okay. Thank you guys. Zajechaliśmy. Hi, xin chào, xin chào. Balon.
Hello.
Balon, Polska, Poland.
From from Poland, Poland.
Poland. Lewandowski.
Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam, Lê Văn Ký.
Lewandowski, jest.
Oh, wow.
Jest, Lewandowski. Jest, nice to meet you, nice to meet you. Lokalni bardzo przyjemni, zawsze chcą się przywitać. No, uśmiechnięci.
Come on.
Na zdrowie.
Ok.
Na zdrowie. Na zdrowie, come on.
Zatrzymaliśmy się tutaj u lokalnych, bo zobaczyliśmy niby bar, niby nie. Chcieliśmy coś zjeść, ale w sumie nie mają tu nic do jedzenia. Ale pan zaproponował herbatkę. Chcieliśmy zapłacić, nie chcą pieniędzy. Dali nam wodę jeszcze, jakieś rzepę z solą. Nie wiem, jak to nazwać, ale to właśnie to.
Zrób zdjęcie tego.
To jedliśmy z solą. Sól dobra. Ja od razu sobie sól do wody wsypałem. Naturalne elektrolitki. No i rybki nas też pięknie obserwują. Pani bardzo mi się spodobała. No co ja wam poradzę, co ja wam poradzę? Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Fajnie jakby jechał jakiś tir. Wietnam nie jest łatwy. Nie jest łatwy do zwiedzania. Nie jest dla wszystkich, kurde. Bo tutaj trzeba naprawdę wytrwałości, no i odwagi. Żeby jeździć tu motorem, to nie chodzi też o umiejętności. Chodzi też o to, żeby mieć jaja. Z lokalnymi, tak żeby było ciekawiej. Mikrofon mi, mikrofon mi nie działa, ale udam, że mam. Znaczy nie działa, no nie działa, no czemu nie działa? Rozładowany jest, muszę naładować. Życie youtubera nie jest takie łatwe. Już tej herbaty nam tyle polali, że ja zaraz się obsztam. <laughs> Co? Jak jest, panie Adamie?
Mokro.
Mokro, mokro.
Mokro jest.
Piękna pogoda. No, o i tak się jeździ. Tu z górki się wyprzedza tiry, a jednak nie. Nie ma lekko, nie ma lekko. Piękne widoki na góry. O tam, jak widzicie. O, ale piękne te góry. Dobra. Mały przystanek zrobiliśmy na szkole, żeby content na nakręcić. Zobaczymy, czy dzieci nie będą się wstydzić białego człowieka. Zobaczymy. Uśmiechnięte, cieszą się dziewczynki. Ładnie śpiewają, no. A wujek Adam też ma kompanię. Wujek Adam też ma kompanię. Oh my god! Ej!
<laughs>
Ale jest względny tutaj.
Hello.
Nước Phần Lan.
Balon. Polska, Polonia.
Nước Phần Lan.
Balan, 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 balan.
Where?
Hello, hello. Dzieciaki nas oblazły. Yy, I nawet dobrze po angielsku gadają. Chyba lepiej niż ja. <laughs> Z takim akcentem fajnym. No, więc...
What's your name?
Mateusz.
Matthew.
Mateusz. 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 Okej. Bye bye. Bye bye. Chodź, idziemy.
Muszę włączyć internet.
O. Nowe apartamenty. Cena niezmienna ta sama, siedemdziesiąt złotych za noc. Tak staramy się płacić. Dwa łóżka ze śniadaniem, z klimą. Widoczek, no taki, o, taki wiecie, no piękny, no jak, jak to w Wietnamie, nie? Łazienka też wysoki standard, ciepła woda. Jak jest ciepła woda, to jest wysoki standard. Ogólnie wygląda spoko. Przejechaliśmy, nie wiem, sto dwadzieścia kilometrów może. Momentami była tragedia, nie? Ja nic nie widziałem. Widoczność to miałem na metr. Wrzucę zdjęcie na mapę, jaką trasę zrobiliśmy. Gdzieś tutaj wrzucę.
Ko- Koło roweru. Zawija pani.
Ło! Kałasznikow! Jest plan, żeby postrzelać z takiego prawdzi- prawdziwego. Adamek już został naciągnięty <laughs> na firankę. Nie no, fajnie, ludzie tutaj się starają, robią coś. Dziabra! Gdzie ty piesek jesteś taki, no? Piesek jesteś. Fajny jesteś. It's fine, it's fine. We like it, we like it, dog. We have a dog. It's mine. I show you, come. It's my dog.
Oh, yeah.
Big, very big. Yes, very big.
Mhm.
U mnie restauracja ma cztery osiem gwiazdek, a praktycznie jesteśmy jedynymi osobami, które dzisiaj tutaj chyba są i jedzą. Zdecydowanie december to nie jest miesiąc turystyczny, co nie, panie Adamie?
Mhm.
Ale to ma swoje plusy, no. Nie ma tu Francuzów, Holendrów i cię nie... No, no. A to czyści się.
Mhm.
Nice. Odwrotnie. Dla was odcinek, drugi odcinek. W takich pięknych warunkach, nie? Ale ładnie to, no. To po prostu jak z, z jakiegoś filmu.
Z bajki.
No my już jak byliśmy na takiej wysokości, to, to tak było, nie? Trochę zeszliśmy w dół, to już zeszło.
Smakują.
Zeszło niżej, no.
Mhm.
O, stresa będę miał. Nice. Brawo! Brawo! Żółwik.
A konik?
You make it?
Small. Yeah, make.
Nice. Nice.
Jest mały żółw, duży.
This by hand. Make.
By hand. Lot of work.
Mm.
How many hours?
Cheap.
How many hours?
Fifty.
Hours.
Fifty. How old?
Pięć.
How, how many hours you?
Oh, two day.
Two days.
Yeah.
One.
One day. Two day.
Oh, oh
One day.
Takie ładne, no śliczne to jest.
Jesus. Gejowskie, kurde. Nie, nie powiedziałem wcale, że to jest ten gejowskie. <laughs> Jak Bob Marley. Bob Marley, jakbym zjarał.
O kurde.
No. Money is fine. Come on. Śmieją się ze mnie, no.
Very handsome.
Handsome, handsome. Śmieją się ze mnie, no.
No, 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 very.
Dobrze, bardzo ładnie.
Handsome się ze mnie. Śmieją się ze mnie, no. O. Fajne, no, przyjemne.
Tớ là bảo nhảo.
Mẹ ơi, người ta muốn mua sáu quả.
Sáu quả.
Zamówiłem sześć mandarynek. Od miłych. Zobaczymy, ile mnie skasują.
Đúng sáu không?
Pewnie jak za, złoż-, za zboże, bo biały turysta, ale może nie.
Bảo nó là
Sáu quả.
How much? How much? Six?
Bye.
Misja na dzisiejszy wieczór. Szukamy spodni wodoodpornych. Mi się nawet nie chce schodzić, bo już zaliczyliśmy parę takich sklepów i w sumie nic nie było. Dlatego Adam, robimy taktykę, że jeden schodzi i obczaja, nie? Ciężko znaleźć coś wodoodpornego, nie? A ja na swoje nie wziąłem. Znaczy, pamiętam, jak miałem je w ręku, a nie będą mi potrzebne, po co? A teraz nie daj Bóg zacznie padać, nie? Nie daj Bóg. To moje spodnie są po prostu... Nie ma nic. Misja failed. No, nawet Adam nie może wyjść. Nic nie znaleźliśmy. Jesteśmy na totalnym zadupiu. Tu nie ma nawet ani jednego turysty. Same Chińczyki i Wietnamczyki. Idziemy coś zjeść. Co jemy? Kurczaka? Małże?
No zjemy trochę tego, trochę tego, no.
No tak, no. Siadamy.
Może się nie posramy, co?
Zjemy coś swojskiego, no. Zobaczymy. Długo to nie trwało, jakoś tak cztery minuty, może trzy.
I już, już, już mamy pić.
<laughs> Bo już mamy, już mamy propozycję picia lokalnego bimbru. Ale nie, nie w swoim kraju po pijaku nie prowadzimy. O właśnie, przyniósł pan
Już?
coś do jedzenia.
A, to zobaczymy.
Zobaczymy, czy przeżyjemy. Ale wygląda względnie. No w Hanoi, w Hanoi, w Hanoi było gorzej.
Zobacz na tą nóżkę. Pokaż nóżkę. Pocałuj żabkę w łapkę.
Piękna żabka.
No.
I te małże. Dobrze, że jedną przyniósł, to tylko Adam będzie jadł.
<laughs> Nie, bo jeszcze drugi zestaw niesie.
Eee, nie. Chłopaki nam robią jedzonko. Wszyscy z nas bekę mają. Zastanawiają się, co my tu kurwa robimy.
No.
W różnych sytuacjach trzeba sobie radzić różnie. My sobie tak poradzili, poradziliśmy sobie z brakiem ogrzewania. Z suszarką do włosów. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam na, na następny. No, mam nadzieję, że się podoba. Pozdro.